Dobry wieczór, kochani, tym razem dobry wieczór, bo postanowiłam w sumie nagrać vloga wieczorem. Pierwszy raz, pierwszy raz praktycznie od dawna wieczora, wieczorem vloga zaczynam. Witam Was z moją yerbusią, znaczy moją jak moją, Pawła, bo moja się zepsuła i okazało się, że jest rok po terminie, więc w dniu dzisiejszym, a dokładniej dzisiejszego wieczora, będziemy robić małe zamówienie. Coś sobie jeszcze dzisiaj odgracimy, ale będziemy robić sobie małe zamówienie właśnie odnośnie yerby, bo ostatnio zaopatrzyłam się w taki oto yerbomosik. Chciałam sobie go wziąć do pracy, bo no jednak w domu mam matero, ale postanowiłam go sprawdzić i tak jak mówię, wsypałam sobie swoją yerbę i ona zwietrzała i jak sprawdziliśmy, to była do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc no, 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 no co poradzę, no co poradzę, jak długo nie piłam, to no to tak, tak się dzieje, tak się dzieje. Człowiek posprawdzał wszystkie przyprawy sprzątając kuchnię, posprawdzał wszystkie makarony, ale yerba nie, nie stała tam i dwa lata i wytrzyma. Nie wytrzymała, wyrzuciłam trzy opakowania i boli mnie serce. No ale co, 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 co zrobię? No, no, no trzeba. E, oprócz yerby dzisiaj e, będzie taki właśnie wieczór małych zakupów. E, tak jak mówiłam w poprzednim filmie bodajże, ja chcę w tym roku zakupy ograniczyć, ale są takie rzeczy, e, które po prostu albo mi się zwrócą, albo naprawdę mi się przydają, przydadzą, albo używam. Jednym, jednych z tych rzeczy to jest na przykład krem do rąk i jak widzicie, on już mi się kończy, zostało mi go na dwa dni, więc sobie go zamówię. I dzisiaj zamierzam sobie poszukać fajnego kubka takiego termicznego na kawę, bo ja uwielbiam kawę na mieście, ale nie oszukujmy się, kawa na mieście jest droga, dwadzieścia pięć złotych, a ja mam zarąbisty ekspres do kawy, więc postanowiłam sobie to wykorzystać i jednak brać kawę na wynos z domu. Jeden mam termosik, w sensie taki kubeczek, ale on mi bardzo przecieka. Myślałam, że nie będzie przeciekał, mam już go jakiś, jakiś rok i za każdym razem przecieka, wylewa się, a czegoś takiego nie lubię, więc zapraszam Was do mojego komputerka. I jak widzicie, mam otwartą swoją stronę Vinted. Co prawda mam tylko trzy opinie, bo w zasadzie dopiero zaczęłam na nim sprzedawać, ale jak widzicie, już mam trochę rzeczy powstawianych, szczególnie są to książki. Trochę rzeczy już mi się też udało od ostatnich dni sprzedać, więc jestem mega zadowolona. Jakby ktoś chciał się zaopatrzyć w jakąś fajną książkę, to oczywiście zapraszam. Tutaj jakaś e, torebkę sobie wystawiłam na sprzedaż i na pewno jeszcze jak będę miała jakieś tam ubrania czy mm, inne takie rzeczy, które nadają się do przekazania dalej, e, no to oczywiście będę wstawać, więc e, wstawiać, więc zapraszam. A teraz zajmiemy się szukaniem tutaj e, yerby. No i mamy to. Yerbka, yerbka zamówiona. Oczywiście ja zostaję wierna swoim smakom, które mam od samego początku. Teraz piję yerbę Pawła jakąś ananasową i jest smaczna, ale nie tak jak te moje, które za każdym razem zamawiam. Teraz troszeczkę zaszalałam, że tak powiem, i kupiłam sobie nowy smak yerby. Tam jest jakaś truskawka, poziomka, jakieś takie dziwne rzeczy, wszystkie takie czerwone owoce. I kupiłam sobie różaną, czyli standardowo. I teraz czekam, aż zamówienie przyjdzie, a tymczasem myślę, że coś można sobie odgracić. I w poprzednim odcinku mówiłam, że chyba odgracimy sobie szufladę na przedpokoju. I tak właśnie zrobimy, więc zapraszam Was na przedpokój. Teleportujemy się i będziemy odgracać i będziemy sobie przygotowywać już zamówienia do wysłania właśnie dla ludzi, którzy kupili moje książki. Znaczy moje książki, nie moje książki, książki, które wystawiłam. Dobra, bo mieszam się, idziemy odgracać szuflady. Masz czterdzieści złotych.
Ale w Hiszpanii się zarabia w euro.
No w sumie tak. Dwa croissanty, dwa espresso, dwie kawy, siedem euro.
No.
Ale w Polsce też jest coś takiego, że jak kupisz ten, mm, przyjdziesz ze swoim kubkiem, to masz taniej, nie? Ale ile to jest taniej?
No kurwa, no prośba.
Złotówkę czy coś?
No.
A wiesz, w Starbucksie no to kawa, myślę, że espresso kosztuje około dwunastu trzynastu złotych. Nie mówię, dlatego ja chcę się, wiesz, przerzucić na kawę, żeby sobie robić, wiesz, na, w domu.
Kurwa, za pięćdziesiąt złotych kupujesz se kilo kawy i chuj, nie?
Co? Wiem, co zapomniałam. Sosów do tego, syropów do kawy.
Bo tak naprawdę kawa na mieście to największe, co ma, yy, dlaczego jest taka pyszna, to dlatego, że ma syropy. Taka jest prawda.
Dodawaj sobie o tamte, nie?
Które?
No to jest zero.
Nie, fu.
Karmel czekolada do kawy?
Fu, nie.
Chuja się znasz.
Nie, <laughs> mów tak. E, nie, ale e, ten czekoladowy sobie kupię. E, dobra, zamknę cię, bo, bo nagrywam. siedem euro za dwie kawy i dwa rogaliki. To się opłaca, to się opłaca. E, dobra, jesteśmy na przedpokoju i ja już mam tutaj jedną szafę, szafę, szufladę otwartą. I to jest ta szuflada, ta jest moja i ta jest moja z takimi rzeczami. Tu są Pawła narzędzia, a tu są jakieś tam, nie wiem, yy, rachunki. Więc zajmiemy się tymi dwoma. Tu już jest jedna paczuszka przygotowana z książkami do wysłania. E, później będziemy przygotowywać sobie już e, pozostałe. Także wezmę Was trochę niżej. No i jak widzicie, mamy tu rzeczy dużo i w zasadzie nic. E, więc nigdy nie wiem, jak się zabrać do takich rzeczy. Dobra, najpierw to powyciągamy wszystko. Mamy tu mamy. To jest pudełko, w którym mam rzeczy wszystkie na koncert, czyli jakaś biżuteria, wachlarze i tak dalej. Tu ostatnio porządek robiłam, więc to po prostu sobie tam wsunę, niech sobie leży. Tu kiedyś kupiłam takie pudełko, w zasadzie nie wiem na co, ale widzę, że mam tu jakieś perfumetki, a perfumetki się zawsze przydają, żeby nawet sobie wrzucić do torebki. Gumka zapasowa do włosów i do kolczyków. Takie spinki, w sensie zapinki, więc sobie je tutaj o, wrzucę, żeby były w jednym miejscu. Ale to, to jeszcze nic. Mamy jeszcze drugie piętro. I teraz tak. Niepotrzebne. W ogóle nawet nie wiedziałam, że to mam, więc wyrzucam. To lusterko już mi tyle lat służyło, ale mam to, więc to zostawię, a tego się pozbędę. Oczywiście paragony, O, kiedyś znalazłam takie serduszko sam robione ręcznie, a to akurat nie zostawię. Nić dentystyczna się przydaje. Tutaj to jest w ogóle bransoletka z mm, koncertu, gdzie nie można było nigdzie płacić kartą, ale można było wpłacić pieniądze do kasy i oni dawali taką kartę. I ja coś pamiętam, że tutaj chyba jest pięćdziesiąt złotych, ale nie wiem, nie pamiętam hasła do tego, więc zostawiam. Szczoteczka do zębów do wyrzucenia, a to są paragony do wyrzucenia. Taśma klejąca. Tu kolejny, kolejna zapinka do kolczyków. Też zostawiam. Przypinka, przypinka, ona zostaje, pieniążki takie o, zostają. Czyli w zasadzie dużo się tu nie zmieniło. Taśma, nożyk, który zawsze jeździ ze mną na koncerty. Lusterko, bo też mi na razie nie jest potrzebne. I cyk. Aha, i to sobie wrzucę. W tym pudełku w zasadzie mam takie duże kolczyki, ale powiem szczerze, że ja tam się nie bardzo w nich czuję, więc po prostu, po prostu je wyrzucę. Portfele, które dostałam jeden i drugi w sumie od siostry. Nie bardzo korzystam z dużych portfeli, ale czasami się zdarza, więc je zostawię. Tu mam biżuterię, z której korzystam namiętnie i ze wszystkich, znaczy z tych jeszcze kolczyków nie korzystałam, ale to dlatego, że jeszcze nie ma mm, sezonu na letnie sukienki, więc zobaczymy, czy będę z nich korzystać. Tu mam paznokcie, które będę przyklejać sobie na urodziny, bo ogólnie ja do pracy paznokci mieć nie mogę, więc sobie kupiłam takie na jeden dzień. Tutaj mam gumkę i ona była jedwabna. Tak, to jest jedwabna z Cut and Cut. Polecam, me- mega sprawa. Przestały mi yy, łamać się włosy, jak zaczęłam z niej korzystać. Tu mam okulary, więc wrzucę sobie chusteczkę.
I można zamykać. A tu w zasadzie nie mam co odgracać, bo ostatnio odgracałam. No trochę się tego wszystkiego uzbierało i jak za każdym razem nie jestem z tego dumna, bo to są rzeczy, które gromadziłam naprawdę przez lata u mnie w domu. One przejeżdżały ze mną z jednego mieszkania do drugiego mieszkania, z drugiego do trzeciego i tak za mną cały czas jeżdżą. Zawsze mam jakąś taką dziwną nadzieję, że będę je jeszcze wykorzystywać, że one mi się przydadzą i mi się nie przydają. I w końcu doszłam do tego, że w momencie, w którym danej rzeczy nie noszę, to po prostu nawet się nie zastanawiam, czy, czy po prostu jest mi potrzebne, czy nie jest mi potrzebne. Po prostu się tego pozbywam i no i tyle. No i no, no, no co, co więcej powiem, no po co? Ja wiem, że to nie jest dobre dla środowiska, ale przynajmniej teraz wiem, że żadnych takich wątpliwej jakości, niepotrzebnych i tak dalej rzeczy już nie będę kupować. Mm, teraz jeszcze się spakujemy w sumie do pracy, żebym już sobie wzięła tam torebkę i tak dalej, i tak dalej, to co jest mi potrzebne. I będziemy pa- e, przygotowywać zamówienia. Ostatnimi czasy na święta, w sensie w tamtym roku na święta dostałam od Pawła przepiękne torebki. Jedną taką, drugie, drugą z Lasockiego czarną, ale ta to po prostu jest spełnienie moich marzeń. Ona ma jeszcze długi pasek, ale mam go w środku w torebce, bo jednak wolę sobie nosić torebkę o tak na ramię. Czekajcie, trochę Was zniżę. Na ramię, ale czasami jak idę na większe zakupy, to po prostu brakuje mi przerzucenia sobie tej torebki przez, przez ramię, e, więc wolę mieć niż nie mieć. No i co w takiej mojej torebce noszę do pracy, żeby się e, niczym nie zaskoczyć i żeby mieć wszystko pod ręką. E, I gdzie to jest? Tu jest.
Oczywiście noszę portfel ze sobą, wrzucam go luźno. Oczywiście dokumenty do pracy, które potrzebuję, klucze do mieszkania. Tutaj noszę taką buteleczkę, w której mam e, odlane perfumy. Tu są akurat nie e, C. Też sobie je tutaj wrzucam. Zawsze mam gumy i te są najlepsze. Ups. E, szczotkę do włosów taką podręczną. E, ona jest super, jak o tak na szybko muszę włosy rozczesać. E, nie wiem, wiatr wieje, przy okazji ma lusterko, więc też mi się fajnie sprawdza. Do tego zawsze mam okul- okulary. No, kurde, zmaczowały się. Okularki, oczywiście e, tabletki, tu mam przeciwbólowe i witaminę D. E, zawsze mam ze sobą słuchawki, no wiadomo, kamerę, no i mój dziennik, który, z którego jeszcze będę dzisiaj korzystać, więc na razie go nie pakuję. I nad ranem pakuję zawsze, co pakuję? E, ładowarkę. E, krem do rąk, wiadomo, i e, pomadkę do, do ust. I zawsze w torebce mam jeszcze szminkę, z której aktualnie korzystam. I to resztę mam w plecaku, z którego ostatnio korzystałam. O, jest szminka. Tak jak mówiłam, to jest moja ukochana i ja z niej korzystam namiętnie codziennie. Więc też ją ze sobą zabieram. Tutaj już nic takiego nie ma, jest mój kalendarz, ale z kalendarza zazwyczaj korzystam w domu. Jakiś czas temu zaopatrzyłam się w taką torbę na zakupy wielorazową.
Jest, kurwa.
I co, udało się?
No, czytało mapę.
No i super. E...
Także mam mapę dosłownie zaktualizowaną na wczoraj.
O!
Bardziej aktualnie się nie da.
No i pięknie. <laughs> Wracając, mam torbę wielorazową właśnie w takim beżowym kolorze. Ja jestem w beżu zakochana, tak jak i w czerni, ale beż to jednak, no bo beże, brązy to jednak takie bardzo delikatne, takie czyste kolory, bardzo mi się podobają. Zresztą część mojej szafy jest czarna, a część beżowa, więc do niej sobie wpakuję po prostu zamówienia, które, które mam, ale skończyła mi się taśma klejąca, więc będę musiała kupić rano taśmę klejącą, spakować zamówienia i jutro po pracy je wysłać, więc będę miała naprawdę ogrom noszenia w dniu jutrzejszym.
Ale na szczęście tylko rano, bo później już wszystko, że tak powiem, wsadzę do paczkomatu i pójdzie do nowych właścicieli. Bardzo się cieszę, lubię sprzedawać rzeczy z tego względu, że cieszę się, że ktoś może z nich jeszcze korzystać i w ogóle mieć taką frajdę z tego. Mm, dobra. Jak widzieliście, zamówienia mam spakowane i jeszcze zapomniałam zamówić jednej rzeczy, mianowicie sosów do kawy. I zaraz jeszcze sobie siądę i sobie właśnie te sosiki zamówię. No i co Wam, kochani, powiem? No, <clears throat> minimalizm. <clears throat> Dosyć powszechny temat, dosyć mm, na topie, bo coraz więcej osób y, chce iść w minimalizm i bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy z tego względu, że im mniej rzeczy mamy, im mniejszą ilością rzeczy się otaczamy, muszę Was trochę zniżyć, tak, tym lepiej. I y, nie możemy zapominać o tym, że minimalizm, znaczy jeśli ktoś chce być w skrajnym minimalizmie, to jasne, że ma jeden nóż, jeden widelec i tak dalej. Ja taką osobą nie jestem, aczkolwiek y, myślałam, że kolekcjonowanie książek to jest coś takiego mojego, y, takiego lubiłam to robić. Jednak jak któregoś razu siadłam sobie na kanapie i popatrzyłam właśnie w kierunku półki z książkami i pomyślałam sobie, że większość książek mam przeczytanych, one leżą mi na półce już jakiś czas i ja w ogóle do nich nie sięgam, nawet o tym nie myślę. A patrzę na to i jak będę się kiedyś tam przeprowadzać i będę musiała to wszystko wziąć ze sobą, to po prostu aż mi się odechciewa. Mało tego, nie po to płacę za y, aplikację Legimi y, i za czytnik książek, żeby mieć podwojone rzeczy. Mam parę książek, które chcę zostawić stricte w wersji papierowej, bo nie mówię, że nie, ale to głównie to, co mi się powtarza w Legimi, to po prostu sprzedaję za naprawdę bardzo atrakcyjne ceny, bo oprócz jednej serii książek, którą, których jest osiem albo dziewięć części, które sprzedaję za sto pięćdziesiąt złotych bodajże tam jest na Vinted, tak resztę nie przekraczają trzydziestu złotych. Bardzo często sprzedaję w serii bądź dwie jakieś książki. Idę na negocjacje, także jak najbardziej, bo nie jest sztuką mieć dużej ilości rzeczy, ale sztuką jest cieszenie się z tego, co mamy. A ja patrząc na te wszystkie rzeczy, które posiadam, czuję się przytłoczona i powiem szczerze, że czuję się przytłoczona tym, że na przykład mam perfumy, które lubiłam, ale tak nie bardzo do mnie pasują, albo no nie wiem, albo nie czuję się w-, z nimi dobrze, albo ich nie czuję w ogóle, no to po co mam takie coś trzymać, a jak już na przykład korzystałam i już część wykorzystałam i ciągnę to, żeby to po prostu wykorzystać do końca, to też mi się to przejada. Co prawda wykorzystuję to, ale też mi się to przejada. Mam już kilka takich perfum, które są po prostu takie moje i z którymi, których zapach kojarzy się właśnie stricte ze mną, tam w moim otoczeniu i przy tym chcę zostać, bo naprawdę nie sztuką jest posiadanie multum rzeczy, multum rzeczy. Sztuką jest y, nauczenie się oszczędzania, a ja się uczę dopiero oszczędzać, to nie mówię, że nie, ja się uczę dopiero oszczędzać, ale sztuką jest mieć na tyle odłożonej gotówki, poduszki finansowej, żeby móc sobie to w każdej chwili kupić, co mi będzie potrzebne, a nie gromadzić, gromadzić i trzymać i gromadzić. Więc ja się z Wami dzisiaj żegnam, zostawiam Was z tym przemyśleniem. Oczywiście film, yy, Boże film, <laughs> link do mojej szafy na Vinted znajduje się w opisie yy, i zapraszam serdecznie, jak ktoś chce kupić książki jakoś taniej, to myślę, że bez problemu tam coś znajdzie dla siebie. I zostawiam Was z takim przemyśleniem, że nie ilość, ale jakość. A pamiętajcie, że rzeczy nie definiują tego, jakim jesteśmy człowiekiem. Trzymajcie się.